Pochwalony Pan Jezus. Na początku chciałbym, żebyśmy się pomodlili modlitwą do Matki Bożej, do odmawiania przed Lectio Divina, przed każdym rozważaniem słowa. Bardzo lubię się tę modlitwą modlić i bardzo lubię zapraszać Matkę Bożą do tego rozważania słowa, bo ona chyba to zrobiła najlepiej i uczyła nas tego przez cały Adwent, aż po to Boże Narodzenie, po to zrodzenie się Boga w nas, więc chciejmy prosić ją, by nas prowadziła w tym słowie. Dziewico Matko, bądź przy mnie, jak byłaś bliska apostołom w wieczerniku. Umacniaj i pogłębiaj w moim duchu pragnienie Boga. Ty, Dziewico Milczenia, strzeż mojego skupienia. Zatrzymaj daleko ode mnie niepotrzebne fantazje, roztargnienia i zaniedbania. Niewiasto posłuszna, pomóż mi otworzyć serce, zanim otworzę księgę, tak, aby stało się gościnnym domem dla Słowa. W dzisiejszą niedzielę będzie nas prowadzić słowo z Ewangelii według świętego Mateusza, 3 rozdział, wersety od 13 do 17. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody, a oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego nad niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Bardzo lubię tę Ewangelię i bardzo lubię tę scenę chrztu i to spotkanie Jana z Jezusem. I to spotkanie już w Adwencie, o tym spotkaniu słyszeliśmy, kiedy Jan w łonie Elżbiety spotyka się z Jezusem w łonie Maryi. Jan pięknie tańczył wtedy ze szczęścia, tańczył z radości spotkania, a dzisiaj widzimy go troszkę innego, myślę, że nawet przestraszonego trochę, bo kiedy Jezus przychodzi, by przyjąć od niego chrzest, Jan ma w sobie jakieś takie drżenie serca. Tak dalej ten taniec może ma w sercu, ale to już jest taka niepewność, to już jest pewien strach, to już jest jakiś taki niepokój, bo przecież przyszedł większy od niego. Przyszedł ten, któremu on przygotowywał drogę. Przyszedł ten, którego on zapowiadał. Przyszedł ten, który jest Mesjaszem i Zbawicielem. I Jan zwraca się w tym drżeniu serca, że to ja potrzebuję chrztu od Ciebie, a Ty przychodzisz do mnie.
Jan jest pełen wątpliwości wobec przyjścia Jezusa, który staje z nim na bardzo równym poziomie. Jezus staje nawet troszkę, można powiedzieć, niżej, bo to On będzie przyjmował od Jana chrzest. Bardzo mnie to spotkanie porusza i ono jest niezwykle piękne. Jezus z jakąś taką wielką delikatnością zwraca się do Jana: ustąp. Ustąp, bo tak się godzi. Ustąp, bo to jest twoja misja i ona musi się tu wypełnić. Ona musi się, można powiedzieć, tu wręcz dokończyć. Nie? I bez tego chrztu ja nie zacznę swojej misji. Nie? Czyli bez ciebie ja nie zacznę swojej misji. Bardzo fajnie spojrzeć chyba tak przez pryzmat naszego chrztu na tych, którzy nam towarzyszyli. My tego momentu nie pamiętamy. No ja nie pamiętam swojego chrztu. I nie wiem, większość z nas chyba nie pamięta. Ale byli ludzie, którzy byli dla nas tymi Janami, którzy w nas rozpoczęli, misję Ewangelii, naszego życia, naszego serca. Byli ludzie, przed którymi my jako małe dzieci stanęliśmy z takim właśnie ustąp, nie? Ustąp. No, może nie powiedzieliśmy tego, czy rodzice nam tego nie powiedzieli, chociaż jak ktoś płakał bardzo mocno w kościele, czasem są takie sytuacje w czasie chrztu, że dzieci niezwykle mocno i głośno płaczą i może rodzice wtedy mówią, no ustąp, przyjmij. A tam jakiś opór się wydarza. Ale to jest bardzo ważne zobaczyć tych, którzy nas do tego chrztu przyprowadzili, którzy nam towarzyszyli, którzy w nas rozpoczęli dzieło Ewangelii. Myślę, że dzisiaj, kiedy wspominamy chrzest Jezusa, warto tych ludzi zobaczyć, podziękować Bogu za nich. Może jakoś przyjrzeć się na nowo, kto z nami był w tym wyjątkowym dniu i co więcej, zobaczyć, gdzie oni są teraz. Jak nasze drogi wiary wyglądają. Nie? Może dziś my mamy być dla kogoś Janami Chrzcicielami. Może dziś my mamy być tymi, którzy obudzą, odnowią, zrodzą na nowo to życie wiary. To, co jeszcze niesamowite jest w tej Ewangelii i chyba z czego bierze się misja Jezusa, to usłyszenie tego głosu: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Bardzo lubię, że ten moment, że na tym właśnie zdaniu kończy się ten fragment. Później już rozpoczyna się moment kuszenia Jezusa, można powiedzieć misja i działalność, ale to jest taki moment, w którym nad Jezusem pada słowo: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I kropka.
Kiedyś usłyszałem to właśnie w pewnym kazaniu, zwrócenie uwagi na tę kropkę. Ten jest mój syn umiłowany, w którym mam upodobanie i kropka. Nie? Że tam nie ma już ale, tam nie ma jakiegoś tłumaczenia, tam nie ma przecinka, po którym następuje, no właśnie. Nie? I teraz nie, jesteś umiłowana, umiłowany, w którym Bóg ma upodobanie i kropka. I to jest takie niesamowite w tym słowie, że najpierw, kiedy Jezus wychodzi z wody, ewangelista podaje, że to otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego do niego. Ale kiedy pada to zdanie, a oto głos z nieba mówił, już nie precyzuje, do kogo mówił. Głos z nieba mówił. Nie wiemy, kto go słyszał. Nie wiemy, ile osób było świadkami tego głosu. Czy tylko Jezus, czy tylko Jan Chrzciciel, czy razem to słyszeli, czy więcej ludzi to słyszało, czy to był głos, który rozniósł się na cały Jordan i wszyscy, którzy tam byli obecni, usłyszeli ten głos. I chyba dobrze, że ewangelista nie precyzuje, bo to jest właśnie ten moment, żeby każdy z nas to usłyszał. To jest chyba właśnie ten moment, żeby każdy z nas usłyszał to bycie umiłowanym. I od tego bierze się tak naprawdę dalsze działanie. Jak ja usłyszę, że jestem kochany, jak usłyszę, że jestem umiłowany, to wiele mogę. Myślę, że miłość jest w stanie prowadzić nas do niesamowitych działań. Miłość jest w stanie zrodzić w nas pasję, pójść za pasją, za pragnieniami. Miłość rodzi w nas tęsknotę, która jakoś nieustannie chce spotykać, nieustannie chce być, nieustannie chce rodzić. No miłość, jak mamy doświadczenie miłości, to wiemy, co miłość potrafi rodzić i jak potrafi rodzić. Pan chce nad nami to powiedzieć, by Jego miłość w nas rodziła. Nie? Jego miłość dalej i dalej i dalej. Miłość między sobą, nawzajem. Jego miłość. O Jego miłość chodzi. Nie? Od chrztu wierzę, że my mamy mówić o Jego miłości. Od chrztu my mamy o tej miłości mówić, być jej świadkami. Jak jej doświadczyć na nowo na sobie? Jak dzisiaj, w tę niedzielę, na nowo usłyszeć ten głos, który mówi nade mną: jesteś mój umiłowany, jesteś moja umiłowana, w Tobie mam upodobanie. W Tobie. Nie w sąsiadce, sąsiedzie, chociaż w nim też. Nie w koledze, koleżance, ale w Tobie. Dzisiaj to Pan chce konkretnie do Ciebie powiedzieć, Tobie to przypomnieć. W Tobie dzięki temu zdaniu na nowo odrodzić miłość, odbudować ją, rozpalić i tą rozpaloną miłością rozpalać dalej. Pan nas chce zaprosić do dawania świadectwa o tej miłości. To świadectwo o miłości może Znacznie więcej, nawet niż to moje gadanie teraz. Pan nas chce do tego zaprosić. Pytanie, czy damy się zaprosić? Czy damy i pozwolimy sobie przyjść jak Jezus między ludzi, między tłum, do Jana i tej miłości poszukać. Czy pozwolimy Bogu nad nami to wypowiedzieć i czy pozwolimy to usłyszeć nad sobą. Pan chce nam to zaszeptać do ucha. Niech w tę niedzielę zaszepcze, że jesteś umiłowany, że jesteś umiłowany. I kropka. Nazywam się Tomasz Wolnik. Jestem wikariuszem parafii Bożego Ciała w Bytomiu-Miechowicach. I też mam tę szansę i łaskę, myślę, uczestniczyć w Szkole Formatorów w Krakowie, która budzi gorliwość słowa, która budzi pasję bycia i rozczytywania się w tym słowie, które Pan mówi. I bardzo się cieszę, że mogę tego słowa tam nasłuchiwać i w tym słowie się rozkochiwać. Uczę też katechezy, jak większość księży wikariuszy w szkołach. I lubię siać to słowo w sercach ludzi, a chyba najpierw w swoim sercu. Bardzo chcę, by to słowo było tym, co prowadzi, tym głosem Pana, który codziennie mówi, Bogiem, który jest każdego dnia pośród nas. Dziękuję za to wspólne rozważanie tego słowa i niech Pan tym słowem nas dotyka i porusza. Miejcie dobrą niedzielę.